Wydanie gazety Ulubieńcy Z klasy przesyłam na zamówienia. Oczywiście zamówienia składajcie w komentarzach pod tym lub jak chcecie innymi filmami, a teraz już dzień dobry z tej strony Wiejskie Ziemniaczki Z klasa. Bardzo się cieszę, że dzisiejszy pierwszy film z klasyfikacją Złotej Piłki Z klasy 2020 przyjął się, jak widzę, bardzo dobrze i wręcz świetnie, no ale teraz pora już na film drugi, film sylwestrowy, może bardziej na pożegnanie tego roku. Jest to film, żeby podsumować ten rok, który właśnie się kończy. Te całe podsumowanie znajdziecie w gazecie Ulubieńcy Z klasy. Najnowszy numer, który wydajemy właśnie dzisiaj. Można na niego oczywiście poprosić w komentarzach. Można też poprosić o całe wszystko, co kiedykolwiek zrobiliśmy z tej serii. Właśnie to pokazywałem na początku odcinka, więc jak ktoś chce, to niech prosi. A teraz przejdziemy do podsumowania tego roku zwyczajnie w świecie. Był to nasz pierwszy rok, więc było dużo rzeczy nowych. Naprawdę bardzo dobrze myślę, że nam poszło jak na taki kanał, no dosyć, który startuje od zera, tak bez żadnej sławy w innych portalach, tak, więc bardzo dobrze nam poszło. Naprawdę film moje Hot 16 Challenge, no to naprawdę świetny majstersztyk, jeśli chodzi o was, bo to wy sprawiliście, że ten film stał się tak popularny, 300 wyświetleń ponad, no rekord Z klasy. Hot 16 Challenge Maćka też niewiele mniej wyświetleń, więc naprawdę to dwa bardzo popularne filmy. No, chyba dwa najbardziej popularniejsze w tym roku kalendarzowym. Też był Super Puchar, co należy wspomnieć. W lipcu był Super Puchar, na początku lipca, no to do dzisiaj po prostu czary mi przechodzą po plecach, jak o tym wspominam. Też dokładnie od 20 maja 2020 roku są z wami ulubieńcy Z klasy. Wcześniej ulubieńcy Z klasy ORG. 5 wydań zrobiłem. Dokładnie aż 5. Jedno zrobił Maciek, specjalne wydanie, wydanie na jednolecie. Było wydanie na maj, czerwiec, lipiec, październik, no i teraz właśnie jest na grudzień. I właśnie tak się prezentuje Z klasa w formie gazetowej. Kolejną ważną rzeczą jest to, że jednak mimo wszystko ten rok trzeba już zostawić w pierony i iść w kolejny rok, w kolejne sukcesy. I myślę, że już w najbliższych dniach będzie kolejny film, gdzie zapowiemy coś naprawdę ważnego, co będzie trwało, umówmy się, kilka miesięcy, a kulminacja tego będzie naprawdę niesamowita, więc trzymajcie się, moi drodzy wspólnicy, i dobrego nowego roku, zetnego nowego roku przede wszystkim.